Witamy wszystkich. Jest niedziela, siedemnastego sierpnia. Przyjechaliśmy znowu na zamek Krzyżtopór w Ujeździe. Tak nam się tutaj ostatnio spodobało, że postanowiliśmy wrócić. Tym bardziej, że dzisiaj ma się odbyć pełnokontaktowy turniej rycerski. I dlatego przyjechaliśmy. Między innymi Maciek, będziesz walczył?
Ja będę brał, brał udział w innej walce o władzę w Polsce.
Będź! Tak. I w świecie. I duchową walkę stoczymy. Tutaj będzie walka rycerzy, my będziemy się przyglądać, zobaczymy, co będzie się działo. Zapraszamy.
Ten rycerz czarny, Krzysztof, niech wszyscy krzyczą teraz. Głośno, głośno! Krzysztof, tak! Na początek to jest walka bonusowa, na sam początek dzisiejszego spotkania i start! Tym samym ścięty na ramiennik ładnie nam zakończyło tą pierwszą walkę. To była walka tylko pokazowa. Ja zapraszam Państwa teraz, żebyście przez najbliższą godzinę pochodzili po zamku, obejrzeli zamek i okolice, coś zjedli, odpoczęli i przyszli tutaj do nas o godzinie.
Przytulasz do siebie tutaj. Przytulasz. Przytul, przytul ją do siebie, przytul ją. O, dokładnie. Odwróć się do mnie. Nie, nie, proszę wyjść. Tędy, tam, tam sobie stanąć.
Oj, przepraszam.
Ja na, najpierw ubiorę męża, później go wypuszczę. Później oddam.
Na koniec bądźcie mocni w Panu, siłą Jego potęgi. Przyobleczcie pełną zbroję Bożą, byście mogli ostać się wobec podstępnych zakusów diabła. Nie toczymy bowiem walki przeciw krwi i ciału, lecz przeciw zwierzchnościom, przeciw władzom, przeciw rządcom świata tych ciemności, przeciw duchowym pierwiastkom zła na wyżynach niebieskich. Dlatego przywdziejcie pełną zbroję Bożą, abyście się zdołali przeciwstawić w dzień zły i ostać, zwalczywszy wszystko. Stańcie więc do walki, przepasawszy biodra wasze prawdą i przyoblókłszy pancerz, którym jest sprawiedliwość, a obuwszy nogi w gotowość głoszenia dobrej nowiny o pokoju. W każdym położeniu bierzcie wiarę jako tarczę, dzięki której zdołacie zgasić wszystkie rozżarzone pociski złego. Weźcie też hełm zbawienia i miecz ducha, to jest Słowo Boże, wśród wszelkiej modlitwy i błagania. Przy każdej sposobności módlcie się w duchu.
Ja mam
Nie.
E, tak, jest tutaj za murami zaraz, e, bardziej po prawej stronie i tam już można iść na spokojnie sobie postrzelać. No. Jest już rozstawione jak najbardziej.
Dobra, to dziękuję bardzo.
Proszę bardzo.
W oczekiwaniu na start turnieju rycerskiego zachęcamy, żeby tu sprawdzić swoich sił w
Maciek, przymierzałeś przed chwilą zbroję, zbroję z metalu. A ja w tym czasie czytałam fragment listu świętego Pawła, w której mówił, jak przywdziewać zbroję Bożą. Przecież mówiliśmy, rozmawialiśmy o tym, że tu chodzi o walkę duchową, o walkę duchową do stoczenia.
Tak, chodzi przede wszystkim o walkę duchową. Przymierzanie metalowej zbroi był to pewien tylko symbol, tak? Pewna rekonstrukcja, ale w życiu prawdziwym, w polityce chodzi o, przede wszystkim o walkę duchową, o to, aby podjąć tą walkę, aby mieć w życiu cel i re- realizować go zgodnie z zasadami. Bo to nie ma znaczenia, czy ktoś jest silniejszy fizycznie, czy ma lepszą broń. Ostatecznie o wszystkim decyduje duch i wartości, które człowiek sobą reprezentuje. I dlatego święty Paweł właśnie pisał o tym, żeby swoją moc opierać na Bogu, żeby to właśnie w nim pokładać ufność, a nie w ludzkiej zbroi. Tutaj przymierzaliśmy to tylko, można powiedzieć, na zasadzie symbolicznej, pewnej rekonstrukcji, ale każdego dnia budujemy tą siłę duchową właśnie w oparciu o Boga. Przywdziewamy tą zbroję, aby kiedy przyjdzie do prawdziwej walki, mieć tę siłę do walki o Polskę, o to, aby w Polsce w końcu zapanowało pokój, bezpieczeństwo, ład, harmonia, odnowa moralna. I tego metalowym mieczem się nie osiągnie, ani tym bardziej karabinem. Do tego wszystkiego niezbędna jest siła duchowa, która wynika z wiary, w oparciu o Boże przykazania. Właśnie o tym pisał święty Paweł, aby taką zbroję przywdziać i ją każdego dnia na sobie nosić.
A skąd teraz czerpiesz siłę duchową do walki? Bo przecież codziennie walczysz duchowo, co jest dla wielu osób niedostrzegalne, niewidzialne, ale ty codziennie duchowo walczysz. Ja to widzę, ludzie tego jeszcze nie widzą. Skąd czerpiesz siłę do tej walki?
Oczy... Odpowiedź jest oczywista, od Boga. To Bóg daje nam siłę, to Bóg sprawia, że każdego dnia mam po co wstawać i podejmować tą walkę na nowo. Oczywiście jest to proces długotrwały, wymaga cierpliwości, ale własnymi siłami człowiek tego by nie dokonał. Można powiedzieć, gdyby nie znaki od Boga, gdyby nie wiara, którą od Niego otrzymałem, już dawno bym zrezygnował i poddał się ludzkiej krytyce. I to właśnie Bóg i siła, którą nam daje, powoduje, że mamy siłę trwać i czekać na dzień, kiedy ta władza faktycznie zostanie przekazana w nasze ręce.
Tak, i może taki krótki tutaj zrobię, taki krótki wstęp, znaczy taki krótki wstęp, że kiedy jechaliśmy tutaj, jechaliśmy taką trasą szybkiego ruchu eską, byliśmy gdzieś przed Skarżyskiem. Pytam się do ciebie, Maciek, czy widziałeś dzisiaj dwie czwórki? A ty mi coś powiedziałeś, no tak, chyba widziałem, ja też widziałam raz. I w tym momencie pasem szybkiego ruchu wyprzedził nas samochód, który miał czterdzieści cztery na rejestracji. W tym momencie. Ja powiedziałam, Boże, dzięki. I za chwilę drugi samochód. I to są te znaki, które nas trzymają duchowo.
Ale to też jest dowód na to, że Bóg słyszy to, co mówimy i w razie potrzeby utwierdza nas znakami.
Tak, i my wiemy, że idziemy drogą Bożą, a nie swoją jakąś wymyśloną. A powiedz mi, skąd zamierzasz czerpać siłę do walki tej przyszłej duchowej? Czy się zmienisz? Bo wszyscy, wszyscy zanim dojdą do władzy, to obiecują złote góry i gruszki na wierzbie.
Nie.
Ja będę ten najlepszy, ja będę ten najuczciwszy. A potem jakoś tak się dzieje, że kiedy do tej władzy dochodzą, mają dostęp do wielkiej władzy, do wielkich pieniędzy i władzy nad innymi ludźmi, nagle się zmieniają kompletnie o sto osiemdziesiąt stopni i jest jakby drugi człowiek. Więc czy się zmienisz i skąd będziesz czerpał siłę do walki i jaki będziesz?
Może to wynika przede wszystkim z tego, że dla mnie władza nie jest celem samym sobie. Dla mnie celem jest realizowanie woli Boga, tak? I, ty, i właśnie to jest dla mnie najważniejsze, żeby tą wolę Bożą realizować. Bo gdyby chodziło tylko o władzę, jak w przypadku zwykłych polityków, to oni upajają się tą władzą i ta władza ich demoralizuje. Dla mnie jednak ważniejsze jest to, aby wypełniać wolę Bożą i to daje mi każdego dnia siłę, aby podjąć tę walkę, tak?
Czy tu i teraz jesteś gotowy?
I mam nadzieję, że właśnie z Bożą pomocą będę miał każdego dnia tą siłę, aby na nowo podejmować tą walkę i trwać w wierności, tak, Bożym przykazaniom. Bo jeżeli ktoś stawia Boga na pierwszym miejscu, to wszystko jest na właściwym miejscu, a jeżeli ludzie, politycy stawiają władzę, pieniądze, jakieś zaszczyty na pierwszym miejscu, to szybko ich to demoralizuje i można powiedzieć odchodzą od ideałów, które głosili. My natomiast staramy się każdego dnia żyć tymi przykazaniami i je wcielać w życie.
I uważam, że to jest najlepszą gwarancją tego, że nie zmienimy się po przejęciu władzy w Polsce.
Przywdziałeś przed chwilą, przed chwilą metalową zbroję. Czy jesteś gotowy zadeklarować tu i teraz, że oto jesteś gotowy i przyjmujesz zbroję Bożą, o której czytałam z Biblii?
Tak, jestem gotowy. Już dawno się przed Bogiem zdeklarowałem, że przyjmuję to posłanie, które nam wyznaczył, nawet osobiście mi, tą misję, którą wyznaczył. Jestem w pełni na to gotowy, chcę współpracować z Bożą łaską i wyrażam pełną gotowość, żeby to, żeby to prowadzić dalej.
Przyjmujesz?
Przyjmuję, jak najbardziej przyjmuję.
Chupacabra. Niesamowicie doświadczony wojownik, który też tu z nami jest po raz drugi w tym momencie. Wczoraj brał udział w Mistrzostwach Polski walk grupowych. Zajął ze swoją drużyną drugie miejsce w klasyfikacji generalnej całorocznej, więc zawodnik bardzo doświadczony, który dużo walczy. Trzeci z wojowników jest Adam z Ursusa, zwany Niedźwiedziem. Niepokonany wielki wojownik, który przyjmuje gigantyczną liczbę ciosów na siebie, nie przejmuje się tym, dąży zawsze do zwarcia i do obalenia oponentów na ziemi. I pomiędzy tymi trzema weteran, weteranami walk rycerskich mamy też jednego wojownika, który dopiero zaczyna. W tym roku toczył pierwsze walki na turnieju, świetnie sobie poradził i wchodzi tutaj nie jako giermek, ale jako rycerz. Maciej z Rembertowa. Wielkie oklaski, on także rzucił wyzwanie pozostałym wojowników. Prawda jest taka, że Maciej od wielu lat trenuje z nami walki na miękko, takie właśnie jak można spróbować tam w narożniku obozu rycerskiego. Wygrywa wszystkie turnieje, w których bierze udział bronią miękką. Od tego roku próbuje sił także z bronią stalową. Oto Maciej w szrankach. Przerwana szata herbowa, wyraźnie niższy od niedźwiedzia z drugiej strony. Adam, wielki wojownik, zresztą wczoraj też brał udział w Mistrzostwach Polski walk grupowych. Zatem przed nami druga walka i ruszamy! Zaczęli od tradycyjnego podania. Maciej, krótkie uderzenie na udo. O, Adam idzie, dzisiaj powoli idzie do przodu. Maciej kolejne ciosy trafia po udzie. Tych ciosów jest groma. Adam chyba się w tym momencie nie stara. Być może będzie starał się rzucić. Typowa technika jego, łapie wojownika. Duża masa, wstawienie biodra, próba uderzenia. Maciej kilka ciosów wykonał. Punkty dla Adama za obalenie. Ale Maciej zdobył dużo punktów mieczem, zatem walka trwa dalej.
Adam bardzo leniwie do przodu, ale zobaczmy, że Maciej uderza tą tarczą na tor. Nic się nie dzieje, nikt nie przesuwa Adama. Adam ruszył do przodu, chwycił Macieja, próba podcięcia przednią nogą. Maciej kolejne punkty do go tylko męczy, próbuje go poddusić. Głośno, głośno, nie daj się Maciej! Można krzyczeć, ale poleciał na ziemię. Punkt dla Adama, no ale to tylko jeden punkt. A ile punktów zdobytych? Osiem, siedem, sześć, pięć. I stać! Koniec pojedynku. Myślę, że i Państwo wiedzą, kto raczej zdobył więcej punktów. Kto zdobył więcej punktów Państwa zdaniem? Maciej czy Adam? No tu, tu za Maciejem, a prawda jest taka, no rzeczywiście, Maciej dużo tych punktów do nogi pouderzał, Adam widocznie zmęczony po wczorajszym turnieju, albo odkłada siłę na innego. Są Państwo gotowi do walki? Jeszcze głośniej! Zatem walczymy! Runda pierwsza walka, po półtorej minuty. Sędzia liczy czyste ciosy uderzone bronią, czy kopnięcia, czy uderzenia pięści, czy uderzenia tarczą. Na razie mamy krótkie ciosy. Dwa ciosy ze strony Radosława. Teraz cios mocno w głowę. Widzimy, że Mariusz ma lewą nogę. Krótkie kopnięcie. Kopnięcie tarczy przez Radosława. Mariusz dopycha się do szranek, mocno bije po nogach, próba klinczu. Nie, wyszło. I na odejściu próba uderzenia ze strony Radosława. Radosław. Mariusz, biało, zielony. Najlepsze ciosy, jakie są, są takie, które sędzia na pewno zobaczy. Takie mocne trafienie w głowę, dobrze słychać. Łatwo mamy pewność, że sędzia to policzy. Krótkie kopnięcie, dojście do przodu, lecz Radosław dosyć dobrze kontroluje tą walkę, nie daje sobie trafić tych ciosów, dwa ciosy na odejściu. Tu Mariusz ładnie tarczą zablokował, no i mocny cios na sam koniec, prosto w głowę. Ostatnie dziesięć sekund walki, dociśnięcie przez Radosława Mariusza do szranek, założy cztery, trzy, dwa i wstać! Wielkie oklaski dla Mariusza i dla Radosława. Zapraszamy do środka.
I sędzia przez uniesienie ręki wskaże, który z wojowników zwycięzcą jest Radosław. Wielkie oklaski dla Radosława. Teraz pole zapraszamy Adama z Ursusa.
I na koniec może jeszcze kilka słów o takiej trywialnej dosyć rzeczy, mianowicie ceny biletów. Żeby wejść tutaj, musieliśmy zapłacić bilety. Dwie osoby dorosłe i dwoje dzieci, dwa bilety zniżkowe, razem około osiemdziesiąt złotych. Natomiast według cennika osoby miejscowe tutaj z okolicy Ujazdu płacą tylko dwa złote za wstęp. Taka polityka biletowa bardzo mi się podoba i poleciłabym ją z serca wszelkim innym ośrodkom turystycznym, żeby tak traktowały mieszkańców lokalnych. Po drodze z Krzyżtoporu przyjechaliśmy jeszcze na Święty Krzyż. Widać, co zastaliśmy. Widać za mną. Oto bazylika. Z matki obcej krew jego dawne bohatery, a imię jego będzie czterdzieści cztery. A życie jego trud trudów, a tytuł jego lud ludów. Z matki obcej krew jego dawne bohatery, a imię jego będzie czterdzieści cztery. Któż ten mąż? To namiestnik na ziemskim padole. Znałem go, był dzieckiem, znałem, jak urósł duszą i ciałem. Mąż straszny ma trzy oblicza, on ma trzy czoła. Jak baldakim rozpięta księga tajemnicza nad jego głową osłania lice. Pod nożem jego są trzy stolice, trzy końce świata drżą, gdy on woła. I słyszę z nieba głosy jak gromy, to namiestnik wolności na ziemi widomy. On to na sławie zbuduje ogromy swego kościoła. A życie jego trud trudów, a tytuł jego lud ludów. Z matki obcej krew jego dawne bohatery, a imię by jego będzie czterdzieści cztery. Sława, sława, sława!